Cześć, z tej strony Marcin z O S K Ekstra Szkolenia. Witajcie w Poznaniu. Rondo Śródka, lecimy w lewo, potem na Ratajach w lewo i wjedziemy sobie na galerię. No i zobaczcie, jak w Poznaniu pięknie, ładnie, pusto, aż milutko, moi drodzy. No i zobaczcie ten myk. Przejechaliśmy, aż miło. No i zaraz się pewnie odezwą głosy, dlaczego jadę środkowym, czy tam lewym pasem i nie zmieniam na prawy, skoro ruch jest prawostronny. Ano jadę tak, moi drodzy, z premedytacją. Dlaczego? No bo na Ratajach pojadę w lewo i jaki sens jest mi latać z pasa prawego na lewy, z lewego na prawy i w kółko. Strategia przejazdu, moi drodzy, to jest rzecz najważniejsza, jak już macie prawo jazdy. Taktyka, strategia przejazdu przez miasto. Żeby bezsensownie nie generować spowolnień ruchu, bezsensownych zmian pasa ruchu, e, sytuacji, że tak naprawdę dwadzieścia razy na odcinku stu metrów ktoś jedzie z prawego na lewy, blokuje ruch, spowalnia i wszystko. A my sobie jedziemy pięknie, ładnie. No i właśnie, motocykle to jest to, moi drodzy, w mieście. Pan zajął pole position i zaraz pewnie ładnie, pięknie wystrzeli. Zobaczcie, jak fajnie jest mieć fluokask, biały fluo lub coś w tym stylu, bo jest on bardzo dobrze widoczny w mieście wśród samochodów gęstego ruchu, więc brawo dla pana motocyklisty. No a my grzecznie stoimy, moi drodzy, i czekamy na światło zielone. Cieplutko się zrobiło, to motocykliści wyjechali. Czekamy, czekamy. Słyszycie dźwięk silnika motocyklowego? Większość motocyklistów ma koszulki. Dźwięk silnika to moja muzyka. A inna część społeczeństwa pewnie ma piwo to moje paliwo. No i moi drodzy, zobaczcie, jedziemy sobie ładnie, pięknie. Żona mnie, moi drodzy, właśnie szturcha i się do mnie śmieje.
No i mamy zielone. I przed Ratajami, zobaczcie, już spowolnienie ruchu. I teraz zobaczcie, mój pomysł na to, żeby jechać lewym pasem, był genialnym pomysłem w swojej prostocie. No bo zobaczcie, teraz musiałbym zmieniać pas, błagalnym wzrokiem patrzeć, żeby ktoś mnie wpuścił na lewy pas. A tak zająłem właściwy pas do tego manewru, który będę wykonywał gdzieś tam w niedalekiej przyszłości. Oczywiście, no na kursie czy na egzaminie to egzaminator decyduje o tym, dokąd jedziemy. Natomiast w życiu codziennym, no to my już wiemy, skąd, dokąd, gdzie będziemy podróżowali. No więc nam to niesamowicie ułatwia, jeżeli jesteśmy w stanie gdzieś tam przewidzieć pewne rzeczy. Zobaczcie, jesteśmy w obcym mieście, nie znamy kompletnie tego miasta. Mamy nawigację. No i nawigacja mówi, za osiemset metrów skręć w lewo, za osiemset metrów trzymaj się lewej. No to zobaczcie, od momentu, kiedy ona wydaje tą komendę, to polecenie, no starajcie się już zmienić pas ruchu, no bo skoro macie trzymać się w lewej, czy pojedziecie w lewo, no to oczywiście wiadomo, że jedziemy w lewo. Ja sobie tutaj, zobaczcie, też mam dwa pasy do skrętu w lewo, zajmuję już skrajnie lewy. Dlaczego? No bo potem na galerię będę wjeżdżał również z lewego pasa. Czyli zobaczcie, znowu myślę do przodu, nie tylko o tym, co będę robił na rondzie Rataje, ale o tym, co będę robił jak, tak naprawdę po skręcie w lewo, czyli będę znowu skręcał w lewo, w stronę galerii. No więc to mega pomaga, moi drodzy, właśnie w tym, żeby miasto było o wiele mniej zakorkowane, żeby tak naprawdę ten ruch był płynniejszy, bardziej taki, wiecie, inteligentny. Na tym właśnie też polega defensywna jazda, czyli na jeździe, która nie utrudnia życia innym. No i ja staram się być takim kierowcą i tak staram się też uczyć swoich kursantów, żeby oni nie byli tak naprawdę, nie wiem, no wrzodem na dupsku miasta. Po prostu, mimo że jadą elką, to żeby się ogarniali. No i zobaczcie, jak pięknie rondo Rataje jest wyrysowane. Tutaj się da przejechać bez najmniejszych problemów. Najbardziej newralgiczny moment jest dokładnie w tym momencie. I tutaj trzeba zawsze sobie eknąć na tych z prawej, co oni robią. Tutaj wszyscy, zobaczcie, ładnie, pięknie się zachowali. Ja tak samo, idealnie, moi drodzy. Zobaczcie, każdy z kierowców, który jechał obok mnie, przede mną, gdziekolwiek, ogarnął. A bardzo często gdzieś tam słychać głosy, że na Ratajach nie da się przejechać prawidłowo tego ronda. Da się przejechać z każdej strony, wystarczy popatrzeć na linię. Oczywiście pewnie ci ludzie jeżdżą tędy często i już się nauczyli tych linii, ogarniania tego wszystkiego, co się dzieje, ale zobaczcie, bez najmniejszych problemów wszyscy sobie ładnie, pięknie jedziemy. No i zobaczcie. No i zwróćcie uwagę, ciach, zajmuje lewy pas. Zobaczcie.
Zająłem tak skrajnie lewy do skrętu na rondzie po to, żeby tutaj zająć e, od razu lewy. I tu tak samo, moi drodzy, sobie zajmujemy skrajnie lewy, bo ze skrajnie lewego potem wjedziemy na pas do jazdy na wprost, tak żeby wjechać łatwo do galerii. Oczywiście napiszecie mi, że ja znam miasto, że ja tutaj byłem. No oczywiście, że byłem i jest mi łatwiej, tak? Natomiast jakby też staram się wam w tych filmikach pokazać, że należy jakby myśleć za kierownicą, ogarniać temat. Obok nas, moi drodzy, nie wiem, czy tutaj widzicie, stoi Harley Davidson Pan America. Przepiękny sprzęcik, naprawdę przepiękny sprzęcik. Fajnie, jak ludzie sobie takie rzeczy kupują i to jest naprawdę coś, coś cudownego. A my tu, moi drodzy, jeszcze pojedziemy w lewo i zobaczycie sobie ładnie, pięknie, jak należy się dobrze ustawiać do tego, żeby fajnie sobie jechać bez jakichś stresów. I zobaczcie, ile, ile ja mniej razy zmieniłem pas ruchu, tak? Bo za każdym razem do następnego manewru ustawiałem się w sposób prawidłowy. No nie? No i zobaczcie. Wjeżdżam na galerię w lewo i jestem idealnie ustawiony tutaj przed rondem. No i właśnie o to chodzi, tak? Tutaj trzeba bilecik pobrać, no to sobie, moi drodzy, pobierzemy bilecik. Tu wjedziemy, tu wjedziemy, tu się ustawimy. No i zobaczcie. Kto nie wjeżdżał po ślimaku na galerię, ten życia nie zna, moi drodzy. W wielu kierowcach takie ślimaki wzbudzają mega stres. No ale no nic nie zrobimy. No i trzeba teraz jakieś ładne, dogodne miejsce sobie do parkowania znaleźć. Pozdrawiam serdecznie, Marcin.